W ramach Ogólnopolskiego Tygodnia Bibliotek pod tytułem Świat w jednym miejscu Białogardzka Biblioteka Publiczna imienia Karola Estreichera zorganizowała szereg atrakcji. Polecam przede wszystkim spotkanie z panem Pawłem Redmanem oraz grę plenerową dla dzieci, której nagrodą będzie upolowana przez nich osobiście książka. Zasady naszej gry zostaną opublikowane na Facebooku Biblioteki w sobotę. Umieścimy tam zagadki, które należy rozwiązać, a rozwiązaniem każdej z zagadek będzie lokalizacja ukrytej książki, która jednocześnie będzie nagrodą dla szczęśliwego znalazcy. Gorąco zapraszam wszystkich naszych czytelników oraz mieszkańców Białogardu do wzięcia udziału w wszystkich naszych zaproponowanych imprezach.